Czasami mówię, że chrześcijanin powinien charakteryzować się szczególnie dwoma cechami, takimi wartościami, miłością i prawdą. Dlaczego tak właśnie? Ano Pan Bóg, święty Jan mówi, Bóg jest miłością. Człowiek, który ma być uczniem Chrystusa, który ma być chrześcijaninem, musi być jak Bóg, który jest miłością, ma być, ma kochać. Natomiast Jezus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jezus jest prawdą, czyli chrześcijanin też ma żyć prawdą. Inaczej rozmijamy się z Panem Bogiem. Ale skąd tę prawdę, skąd tę miłość wziąć? Oto dzisiejsza liturgia słowa mówi tak. Drugie czytanie. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. To dzięki Duchowi Świętemu możemy żyć miłością. A co mówi Jezus? Duch prawdy doprowadzi was do całej prawdy. Potrzebujemy Ducha Świętego, aby dojść do prawdy, aby dojść do Bożej miłości. Można by teraz mówić już chyba czwartą niedzielę z rzędu o Duchu Świętym, bardzo lubię, można by gadać i gadać, ale dzisiaj jest uroczystość Trójcy Świętej. Jaki to ma związek z Trójcą Świętą? Otóż to, co mówimy o Duchu Świętym, to tak naprawdę myślimy i o Bogu Ojcu, i mówimy o Jezusie Chrystusie. Tak będzie chociażby w prefacji mszalnej dzisiaj o tym powiedziane. Ale kiedy na przykład mamy prawdę, to Bóg jest źródłem prawdy, Jezus jest prawdą, a Duch Święty prowadzi do prawdy. Podobnie Bóg jest miłością. Największą miłość Bóg okazał, kiedy zesłał Jezusa, kiedy ten umierał na krzyżu za nas, a dostęp do tej miłości mamy poprzez Ducha Świętego. Bóg w Trójcy Jedyny jest tym, który daje nam prawdę, który daje miłość, który prowadzi nas do spotkania z Panem Bogiem samym i czyni nas prawdziwie chrześcijanami. Ta dzisiejsza uroczystość to jest wielka tajemnica. Jak to zrozumieć, jak wytłumaczyć, że Bóg jest jeden, chociaż jest w trzech osobach, bo ta dzisiejsza tajemnica święta o tym mówi. Po ludzku trudno to zrozumieć. Dzisiaj pierwsze czytanie mówi o mądrości, mądrości, która była przed światem, która była na samym początku. Boża mądrość przekracza ludzkie mądrości. Po ludzku trzy nigdy nie będzie równało się jeden, no chyba że, chyba że spojrzymy symbolicznie. Święty Patryk, kiedy ewangelizował Irlandię, przedstawiał koniczynę jedną, chociaż ma trzy listki. Kiedyś pytałem swoich uczniów, to powiedzieli, że Irlandia ma jako godło, czy jako taki herb, czy czterolistną koniczynę, myśląc o szczęściu. Nie. Mowa jest właśnie o trójlistnej koniczynie jako symbol Pana Boga.
Ale to jest tylko symbol. Kiedy święty Augustyn chciał napisać wielki traktat o Świętej Trójcy, miał taką wizję pewnego małego chłopca, który na piasku, na plaży wykopał dołek i muszelką chciał przelać wodę z morza do dołka. I mówi, ten Augustyn pyta się, co tam robisz, chłopcze? On mówi, przelewa morze do dołka. No i Augustyn mówi tak, no ale to jest niemożliwe. I ten chłopiec, który to była najwyraźniej wizja od Pana Boga, mówi, prędzej ja przeleję morze do dołka, niż ty zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. Możemy o Trójcy Świętej dużo mówić, ale nigdy to nie będzie jasne. Dlaczego w takim razie Trójca Święta? Skąd wiemy, że Bóg jest Trójcy Świętej? Kiedy Jezus odchodził z ziemi, mówi, idźcie na cały świat, głoście Ewangelię, udzielajcie chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest polecenie Boga, Jezusa, który przyzywa całej Trójcy Świętej. Notabene, gdyby jakiś ksiądz chciał chrzcić nie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, to chrzest byłby nieważny. Jakże istotne to są słowa, jakże istotne polecenie. To w Trójcy Świętej każde dziecko ochrzczone, czy dorosły człowiek ochrzczony ma y, swoje miejsce. To chrzest Trójcy Świętą, w imieniu Trójcy Świętej jest istotny. O Trójcy Świętej Jezus także mówił wcześniej, na przykład w trakcie ostatniej wieczerzy zapowiada Ducha Świętego i mówi, że kiedy odejdzie, to będzie prosił Ojca, aby posłał Ducha Świętego. Rozdziela osoby boskie. Jezus w trakcie tej ostatniej wieczerzy. To będę Jezus cierpi, Jezus jest prześladowany przez Żydów, Jezus umiera dlatego, że porównuje się z Bogiem, że jest jak Bóg. Dla Żydów było to bluźnierstwo, że Jezus może się równać z Bogiem, że może być ktoś inny niż Bóg Ojciec w niebie. Dla nas to powinna być tajemnica wiary. I oczywiście może tego nie zrozumiemy. Ale kiedy słyszymy dzisiaj kolektę mszalną, czyli taką jedną z najważniejszych modlitw, modlitwę dnia przed samymi czytaniami, to słyszymy, dlaczego Bóg posłał swojego Syna i Ducha Świętego. Po to, aby poznać istotę Pana Boga. Aby poznać, o co chodzi w Panu Bogu i zobaczyć Jego jedność. Bóg jest Trójcą, Bóg jest wspólnotą i to jest ważne dla nas, ważne zrozumienie. Prawdziwa miłość to jest wspólnota. Prawdziwa miłość to są trzy osoby przynajmniej. To nie jest jedna osoba. Trudno kochać, być miłością, kiedy człowiek jest sam tylko i wyłącznie. Potrzebuje kogoś do kochania. Miłość jest pewną relacją. Ale to też nie wystarczy, żeby powiedzieć, ja kocham ciebie, ty kochasz mnie i nam wystarczy. Bóg, który objawia się jako, jako wspólnota trzech osób, pokazuje, że prawdziwa miłość potrzebuje otwarcia się na coś innego, na kogoś innego.
Miłość nigdy nie zatrzymuje się na swoim tylko dla siebie. Miłość jest zawsze związana z pewnym darem, pewnym poświęceniem, otwarciem. Dlatego chociażby owocem miłości zawsze powinno być dziecko, czy powinny być jakieś dary, gdzieś powinniśmy iść dalej. To jest pierwsza rzecz. Ale także w relacji z Panem Bogiem potrzebujemy wspólnoty. Wspólnoty Kościoła. Są takie dwie najważniejsze wspólnoty w świecie. To są rodziny, to jest pierwsza taka komórka, wspólnota, którą jest rodzina, ale także wspólnota, którą jest Kościół. Niektórzy mówią, po co mi Kościół? Ano właśnie dlatego, że Bóg jako wspólnota chce zaprosić ciebie do wspólnoty z sobą, ale także wspólnoty z innymi ludźmi, bo tam jest miłość i tam jest Pan Bóg. Uczymy się od Pana Boga, uczymy się jedności. Zobaczmy, jak często trudno jest nam o jedność. Trudno jedność w rodzinach, trudno o jedność, nie wiem, w, w, wśród wspólnot także chrześcijańskich, czasami w kościele. Jedni są tak, drudzy tak. Już nie mówię o różnych wyznaniach, ale w ramach jednej religii, jednej klatki schodowej, jednego państwa, ile jest podziałów, a Bóg nas dzisiaj uczy i wzywa do jedności. Zobaczmy, w trakcie ostatniej wieczerzy Jezus modli się o jedność dla swoich uczniów. I to jest potwierdzenie tego, że Bóg posłał Jezusa. Wtedy, kiedy my jesteśmy jednością, to my wtedy pokazujemy, że jesteśmy uczniami Chrystusa. Ważna jest jedność, ważna jest miłość. Pan Bóg się nam objawia, żebyśmy czerpali z Niego wzór, abyśmy naśladowali. Ale chciałbym jeszcze spojrzeć, czy zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt tej dzisiejszej liturgii słowa. Być może można by całą homilię o tym powiedzieć, gdyby to była inna uroczystość. Gdyby mnie ktoś zapytał lat temu piętnaście, może osiemnaście, jakie jest najważniejsze zdanie dla mnie w Ewangelii, to powiedziałbym, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Niewątpliwie to jest istotne zdanie. Człowiek boi się prawdy, boi się prawdy o sobie. Boi się i często zakłada maskę, udaje kogoś innego, boi się tego, że może mu się coś nie udać, boi się przyznać do błędu. I tak naprawdę często jest zniewolony przez kłamstwo. Udaje, już później nie wie, co mówił, komu co mówił, zastanawia się, co tu powiedzieć. I jest, nie jest wolny. Jezus mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. To prawda daje wolność. Prawda, że Bóg kocha ciebie takiego, jakim jesteś. Nie takiego, jakim byś chciał, ale takiego, jakim jesteś. Takiego Bóg cię kocha. Z twoimi słabościami, z twoją nędzą, z twoim grzechem, z twoim upadkiem. Takiego Bóg cię kocha. Nie udawanego, ale prawdziwego. Ale często ta prawda jest taka trudna.
Że człowiek sobie nie potrafi poradzić, ucieka, udaje. Dzisiejsza Ewangelia wyjaśnia, na czym polega problem i dlatego to moje zdanie ulubione z Ewangelii, które cytowałem, coraz częściej łączę z tym zdaniem, które było dzisiaj w Ewangelii. Mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Być może prawda o tobie, o twoim mężu, o twoim życiu, o świecie jest za trudna dla ciebie. I dlatego tak naprawdę żyjesz w jakimś świecie zakłamanym, udawanym, bo sobie nie radzisz, bo nie jesteś w stanie sobie poradzić. I Pan Bóg mówi, nie dam ci na razie tej prawdy, bo cię zaboli i nie poradzisz sobie, nie podniesiesz się. Czasami człowiek szuka tej prawdy aż tak za bardzo. Czasami w małżeństwie człowiek szuka prawdy, która przerasta. Szuka, czy współmałżonek nie zdradził. I szuka i rozwala, i niszczy, i niszczy czasami samego siebie. Pan Bóg mówi czasami, nie jesteś gotowy na prawdę. Ale mówi dzisiaj, kiedy przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Prawdy, która wyzwala. I oto pokazuje, że do prawdy wyzwalającej potrzeba procesu, prowadzenia. I to nie własnymi siłami, ale Ducha Świętego. Dlatego tak bardzo potrzebny jest Tobie Duch Święty, który Cię będzie prowadził przez życie. Coraz więcej, coraz otwarciej, coraz więcej miłości, bo wolność jest związana z miłością. Czym bardziej czujesz się wolny, tym bardziej czujesz się kochany. I odwrotnie, czym więcej doświadczasz Bożej miłości, tym mniej się boisz prawdy o sobie. Potrzebujesz prawdy, potrzebujesz miłości, ale właśnie potrzebujesz prowadzenia. Prowadzenia w Duchu Świętym. A żeby otrzymać Ducha Świętego, potrzebujesz sakramentów, potrzebujesz uwielbienia Pana Boga, potrzebujesz współpracy, potrzebujesz wspólnoty ludzi. To jest zadanie dla was, to jest, to jest dar dla ciebie. Jezus posyła ci swojego Ducha, abyś mógł być wolny, abyś mógł być naprawdę szczęśliwy, abyś nie musiał udawać, abyś się nie musiał bać. I tylko pytanie, czy ty po prostu tego chcesz? Czy ty współpracujesz z Bożą łaską, czy ty korzystasz z Bożych darów? Jezus zrobił dla ciebie wszystko. Wszystko, abyś był szczęśliwy, abyś miał życie w obfitości, abyś nie musiał się bać, abyś mógł czuć, że jesteś kochany. Ale za ciebie wszystkiego nie zrobi. Mówi, stoję u drzwi i kołaczę, jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Jezus mówi, chcę do ciebie wejść, a ty wreszcie mnie usłysz, usłysz i wreszcie mi otwórz drzwi. Wreszcie być może pójdź do spowiedzi, wreszcie zmień swoje życie.
Bo jeżeli chcesz, żeby było inaczej, to potrzebujesz realnej zmiany. Nie tylko gadać, nie tylko udawać, ale żyć inaczej. Zacznij inaczej żyć. Otwórz się na Ducha Świętego, pozwól Mu się prowadzić, stawaj w prawdzie, otwieraj się na Bożą miłość, a życie w obfitości odziedziczysz, będziesz doświadczał tej Bożej wolności, miłości i tego każdemu z Was i sobie także życzę. Amen.